Jak wygląda związek osoby z lękowym stylem przywiązania z osobą z unikającym stylem przywiązania? Dzisiaj na unikowy kropka p l. Na pierwszy rzut oka osoby z lękowym i unikającym stylem przywiązania mogą wydawać się przeciwieństwami. Osoba z unikającym stylem przywiązania ceni swoją przestrzeń i niezależność, często unika emocjonalnej bliskości, obawiając się, że jej tożsamość zostanie zagubiona lub przytłoczona przez relacje. Z kolei osoba z lękowym stylem przywiązania mocno dąży do bliskości i wsparcia, szuka nieustannej pewności, że jest kochana i akceptowana. Te dwa style przywiązania razem mogą wywołać w relacji tak zwany taniec przyciągania i odpychania. Początek relacji może być intensywny. Osoba z unikającym stylem przywiązania jest początkowo przyciągana przez entuzjazm i zaangażowanie partnera z lękowym stylem. Z kolei osoba lękowa czuje się zafascynowana magnetyzmem osoby unikającej, który wydaje się tajemniczy i sprawia wrażenie, że jest dokładnie tą osobą, którą szukała przez całe życie. Ta dynamika może wywołać intensywne emocje i sprawić, że związek początkowo kwitnie, zwłaszcza jeśli w związku pojawia się bombardowanie miłością. Często też w takim związku szybko pojawia się intymność cielesna, która bardzo często określana jest przez obie strony jako niezwykła, intensywna i najlepsza, jaka ich spotkała w życiu. Jednak kiedy emocje zaczynają się pogłębiać, zaczynają pojawiać się też pierwsze trudności. Partner lękowy potrzebuje więcej bliskości, częściej szuka potwierdzenia miłości i zaangażowania. Może wysyłać sygnały takie jak częste pytania w stylu czy naprawdę mnie kochasz lub dlaczego nie piszesz częściej. Osoba z lękowym stylem przywiązania czuje się najlepiej, gdy ma stały dostęp do partnera, gdy widzi i słyszy, że jest kochana i potrzebna. Dla partnera unikającego takie zachowania mogą być przytłaczające. Zaczyna odczuwać lęk przed utratą swojej wolności i niezależności, a rosnąca presja sprawia, że coraz częściej unika kontaktu, wycofuje się i szuka sposobów na dystans. Zaczyna używać tak zwanych strategii deaktywacyjnych, na przykład zaczyna spędzać więcej czasu poza domem, przestaje odbierać telefony, ogranicza kontakt, a komunikacja staje się powierzchowna i ograniczona. Osoba lękowa odbiera to jako sygnał odrzucenia, co tylko zwiększa jej niepokój. Zaczyna więc jeszcze mocniej zabiegać o bliskość, wysyła coraz więcej wiadomości, chce rozmawiać o związku, uzyskać wyjaśnienia. I to prowadzi do narastającej frustracji w osobie unikającej, która odbiera te zachowania jako nacisk i kontrolę. Na tym etapie często pojawiają się kłótnie. Każda z osób w związku zaczyna czuć, że partner nie rozumie jej potrzeb. W tego typu związku się, pojawia się następujące zjawisko. Im bardziej partner unikający się oddala, tym bardziej osoba z lękowym stylem przywiązania wpada w lęk. Chodzi wokół unikającego na paluszkach, próbując go nie wzbudzać. Kończy się to zazwyczaj tym, że po odrzuceniu cierpi w sposób niewyobrażalny. Odrzucenie w takim związku przypomina mechanizm uzależnienia, gdzie brak substancji wywołuje ciężkie psychiczne i fizyczne reakcje i chęć natychmiastowej naprawy sytuacji, co zazwyczaj przynosi dokładnie odwrotny skutek. Skąd biorą się te trudności? Obie osoby w pewnym sensie są zaprogramowane przez wcześniejsze doświadczenia, które utrwaliły ich styl przywiązania. Osoba z unikającym stylem mogła w dzieciństwie nauczyć się, że bliskość jest zagrożeniem, że trzeba polegać tylko na sobie, a uczucia najlepiej tłumić. Natomiast osoba lękowa mogła doświadczyć niestabilnej bliskości. Czasem była kochana, czasem była odrzucana, co wywołało u niej silną potrzebę potwierdzenia, że jest ważna i potrzebna. Często też osoby z tym stylem przywiązania mają za sobą traumę rodzinną, na przykład w postaci rozwodu rodziców. Czy taki związek ma szansę przetrwać? Tak, ale wymaga to od obu stron dużej świadomości i pracy nad sobą. Przede wszystkim każda osoba musi zdać sobie sprawę ze swojego stylu przywiązania oraz zrozumieć, jakie zachowania wywołują u niej lęk i jak to wpływa na partnera. Bardzo pomocna jest też praca nad komunikacją. Otwarte rozmowy o tym, czego każdy potrzebuje, pozwalają zmniejszyć, zmniejszyć napięcie i pozwala na stopniowe budowanie przestrzeni. Osoba unikająca może się nauczyć bardziej okazywać uczucia, choćby w małych gestach, takich jak krótkie wiadomości czy zapewnienia, które są ważne dla partnera lękowego. A osoba lękowa z kolei może pracować nad zwiększeniem poczucia własnej wartości i samodzielnym radzeniem sobie z lękami, zamiast szukać potwierdzenia wyłącznie w partnerze. Osoba z unikającym stylem przywiązania może też i powinna pracować nad tym, aby po ustaniu dopaminowej burzy, pojawieniu się pierwszych konfliktów, nie podążać utartym szlakiem odrzucenia, ale spróbować przezwyciężyć swoje lęki. Relacja między osobą z unikającym a osobą z lękowym stylem przywiązania jest możliwa, ale wymaga zrozumienia i akceptacji wzajemnych potrzeb. Często paradoksalnie obie osoby mogą być dla siebie doskonałymi nauczycielami. Osoba lękowa uczy się, że bliskość nie zawsze musi oznaczać całkowitą zależność, a osoba unikająca odkrywa, że bliskość emocjonalna nie musi prowadzić do utraty siebie. Czy to łatwe? Nie. Ale z otwartą komunikacją i gotowością do pracy nad sobą taki związek może przynieść obu stronom wiele satysfakcji i wzbogacić ich życie o nowe, cenne doświadczenia. Do zobaczenia.